Dziś powiem o naprawdę fajnej perspektywie Roberta Kubica, perspektywie, która wcale nie wyklucza jego powrotu do ścigania w Formule jeden. Będzie też parę słów o naszym ulubionym zespole, czyli o zespole Williamsa. Nie ma na co czekać, zaczynamy. Po krótkiej przerwie kłaniam się Wam ponownie, wraca ósmy bieg, ja wracam z urlopu i na początek dwa małe ogłoszenia parafialne. Jeśli ktoś nie chce ich słuchać, to niech sobie przewinie ten film już do tego momentu, w którym zaczynam mówić o konkretach związanych z Robertem. Ale najpierw dwie sprawy. W ostatnim filmie mówiłem o tym, jak zacząć się ścigać, ile pieniędzy do tego potrzeba i jak niewiele tak naprawdę trzeba wysiłku włożyć, aby zacząć amatorsko jeździć w sporcie samochodowym. Jeśli ktoś tego filmu nie widział, to gdzieś tutaj pojawi się nade mną karta i odnośnik do tego filmu. No i teraz nadarza się fajna okazja, żeby po tym torze sobie jakimś torze właśnie pojeździć, a ten jakiś tor to tor Słomczyn, dwudziestego piątego stycznia. Słuchajcie, dzisiaj właśnie zobaczyłem tę informację. Otwarty dzień toru Słomczyn, czyli między dziesiątą a piętnastą, jeśli się nie mylę, płacicie dwieście złotych i te pięć godzin po torze możecie sobie jeździć. Tor w pełni zabezpieczony, możecie przyjechać każdym samochodem, który ma ważne badanie techniczne, a wy musicie mieć kask i możecie do woli swój samochód, mówiąc brzydko na, brzydko, na tym torze pałować. I ja Was do tego pałowania na tym torze zachęcam. Być może ja też tam się pojawię swoją B M-ką i wreszcie ją trochę odkurzę i wreszcie trochę pojeżdżę. W najbliższy weekend, w najbliższą niedzielę będzie też w Warszawie Królewski Winter Cup, czyli absolutnie legendarna impreza, jeśli chodzi o amatorskie ściganie. Wydaje mi się, że tam wolnych miejsc już nie ma, ale jeśli ktoś jest z Warszawy i będzie miał wolną niedzielę, to niech podjedzie na tor wyścigów konnych i zobaczy, jak to z bliska wygląda, a wygląda to naprawdę kapitalnie. To było ogłoszenie numer jeden, teraz ogłoszenie numer dwa, bo także i Wy możecie zgarnąć autograf Roberta Kubicy, a przy okazji pomóc Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy i do tego bardzo Was zachęcam. W komentarzu pod tym filmem znajdziecie link do aukcji, którą zrobiłem. W aukcji macie do wylicytowania programy wyścigowe. Tych programów w sumie jest piętnaście, jeśli się nie mylę. Jeden z nich program z Grand Prix Kanady. To są wszystko programy z tegorocznych wyścigów. W tymże programie jest podpis Roberta Kubicy. Do tego dokładam torbę z Grand Prix Chin, do tego dokładam notatnik z Grand Prix Włoch. Naprawdę warto. W momencie nagrywania tego filmu już jest ponad tysiąc na tej aukcji wybity przez kogoś i zalicytowany i mam nadzieję, że jeszcze trochę tych pieniędzy więcej dojdzie. Aukcja trwa już tylko kilka dni od momentu, w którym ten film się pojawi na moim kanale, więc śpieszcie się, bo czasu nie jest dużo. No ale teraz przechodzę do meritum. Byłem na urlopie, więc nie mogłem nagrać na bieżąco tego, co myślę o Robercie Kubicy w Alfie Romeo, ale myślę, że to będzie bardzo pozytywny odcinek, bo ja mam bardzo dobre przeczucia związane z tym, że Robert Kubica właśnie do tego zespołu wkracza. No i teraz chcę się z Wami tym moim pozytywnym i optymistycznym nastrojem podzielić. Kilka spraw, na które trzeba zwrócić uwagę. Alfa Romeo Racing Orlen to jest pierwsza sprawa, kapitalna rzecz, że mamy sponsora tytularnego, polskiego sponsora tytularnego w Formule jeden. Parę lat temu, paręnaście lat temu, rzecz absolutnie nie do wyobrażenia, no a teraz to się dzieje, no i przy udziale oczywiście polskiego kierowcy, który będzie kierowcą testowym, trzecim, rezerwowym, jak zwał, tak zwał, ale będzie pełnił te najważniejsze w tym momencie dla Roberta role, jeśli chodzi o Formułę jeden, te najważniejsze dostępne, te jakie są jeszcze wciąż dla niego na sezon dwa tysiące dwudziesty możliwe, czyli będzie jazda w testach, już oczywiście w testach przedsezonowych, to będzie bardzo ważna rola, będzie jazda w piątkowych treningach, nie wiem jeszcze w ilu dokładnie tych treningach Robert pojedzie, no i będzie wsparcie oczywiście też w nowym symulatorze Alfy i Robert też ten symulator będzie rozwijał. Ważna rzecz jest taka, że Robert wchodzi do zespołu, który Roberta potrzebuje, który będzie wiedział, jak Roberta docenić, który będzie wiedział, jak go po prostu dobrze, mówiąc brzydko, wykorzystać do tego, aby samochód Alfy był coraz szybszy. I też nie mam wątpliwości, że Robert wchodzi do zespołu, który jeśli tylko zobaczy, że Robert czy w symulatorze, czy w tych piątkowych treningach, czy na testach prezentuje naprawdę kapitalne tempo i nie odstaje, albo może nawet jest lepszy od ich podstawowych kierowców, to sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy wcale nie jest jakimś fantasy w kontekście powrotu Roberta do ścigania. To wciąż jest bardzo odległa perspektywa i broń Boże, nie ma co się napalać, ale wygląda to dobrze, bo, bo to jest zespół, który potrafi doceniać szybkich kierowców, to jest zespół, który postawił na Kimiego Raikkonena, który postawił na Antonio Giovinazziego. To są też kierowcy, którzy nie mają bardzo mocnej, inaczej, Antonio Giovinazzi to nie jest kierowca, który ma bardzo mocną, który miałby bardzo mocną pozycję w tym zespole. To jest zawodnik, który przecież prawie z tej ekipy wypadł w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym. No a Kimi Raikkonen to jest zawodnik, który prędzej czy później z tej, z tej Formuły jeden odejdzie. Mi się wydaje, że to będzie po sezonie dwa tysiące dwudziestym, choć z drugiej strony nie zdziwiłbym się, gdyby Kimi chciał zostać, żeby zobaczyć, sprawdzić organoleptycznie, jak te nowe samochody w Formule jeden się spisują, bo jest to kierowca ciekawy świata, ciekawy tego sportu i być może tę nową konstrukcję też będzie chciał w swoim ukochanym sporcie sprawdzić, ale też wiemy, że ciągnie go do, do W R C.
I już parę jakichś różnych plotek się pojawiło, o tym sobie jeszcze pogadamy. Więc naprawdę ta perspektywa w kontekście Roberta wygląda kapitalnie. Bardzo dobra wiadomość dla polskiego motorsportu, także w kontekście tego połączenia z tym, co mówiłem o przed chwilą, że Robert Kubica będzie gdzieś na pewnych etapach wymieniany jako jedna z opcji na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, chyba że Polak szybko w tym sezonie powie, że absolutnie powrót do ścigania w Formule jeden go już nie interesuje, że chce się skupić już w pełni na zupełnie innych rzeczach. Zobaczymy, co na ten temat będzie miał do powiedzenia sam Robert, ale nie wydaje mi się, żeby taka deklaracja z jego ust padła. No i w tym kontekście to jest bardzo dobra rzecz dla polskiego motorsportu, tak ogólnie rzecz biorąc. Dlaczego? Ano dlatego, że w tym smutnym i suchym, jak jakaś pustynia motorsportowym polskim świecie, każdy jakiś mały przebłysk takiego światowego życia jest nam bardzo potrzebny. No i Robert jest tym naszym ambasadorem i Robert jest też ambasadorem motorsportu w Polsce, którego my, fani motorsportu, w każdej jego postaci bardzo potrzebujemy. Potrzebujemy, słuchajcie, tych artykułów, że właśnie Kimi Raikkonen rozważa powrót do rajdów, to może to oznacza, że Alfa weźmie Kubicę, że Antonio Giovinazzi będzie się gorzej spisywał, za chwilę wszyscy będą wsadzać tam Roberta. Część osób, część tych kibiców, którzy są na stałe związani z Formułą jeden, będzie się denerwowała na jakiś taki sensacyjny, plotkarski ton tych artykułów, ale nie ma co się na to denerwować, bo o motorsporcie im więcej się będzie mówiło, nawet w takim kontekście, tym dla nas, dla fanów tego pięknego sportu lepiej, bo po prostu zbyt wielu innych punktów zaczepienia niestety w tym momencie nie mamy. Robert to jest nasz jedyny w świecie wyścigowym tak poważny produkt eksportowy w rajdach. Mamy Kajetana, mamy paru innych fajnych, szybkich kierowców, no ale nie jest to, z całym szacunkiem do Kajetana, którego bardzo prywatnie lubię i, i cenię, no to jednak są to różne poziomy, jeśli chodzi o zainteresowanie sportem, bo niestety ja nad tym bardzo ubolewam, ale rajdy są gdzieś bardzo, bardzo, bardzo daleko za Formułą jeden i niestety nie sądzę, żeby to się miało zmienić, ale fantastycznie, że Kajetan też ma pieniądze na, na starty, ma wsparcie od innego dużego polskiego gracza na rynku paliwowym i to jest kapitalna rzecz i Kajetan też będzie jechał w sezonie dwa tysiące dwudziestym oczywiście w W R C dwa i za niego też wszyscy musicie trzymać kciuki, bo to kapitalny człowiek i kapitalny kierowca. No właśnie, mówiłem już o tym, że świetnie, że Robert będzie jeździł, bo ten kontakt ze sportem jest mu potrzebny. Ja to też mówiłem w poprzednim filmie, że trzeba utrzymać tę nić połączenia z Formułą jeden, trzeba się w tym padoku pokazywać, trzeba się kręcić i trzeba szukać każdej możliwej okazji, żeby jak najwięcej w tym świecie być. I ostatnia bardzo ważna rzecz w kontekście tej współpracy, czyli Akademia Kartingowa Orlen. To jest bardzo ciekawy projekt. Orlen ma wziąć trzech młokosów z Polski i wraz z Sauberem się nimi po prostu zająć i pomóc w rozwoju ich karier. I to jest coś pięknego, bo takich projektów w Polsce jest, takich projektów w Polsce nie ma tak naprawdę i Orlen, jakkolwiek chce tutaj uciekać od jakiegoś wychwalania tej, tej firmy i jakiejś, ktoś mi zarzuci kryptoreklamę, ale to jest fantastyczne naprawdę, co oni robią, jeśli chodzi o karting, bo oni wspierają tych młodych zawodników, oni opiekują się od paru już lat tym naszym rynkiem lokalnym kartingowym. Dwóch kierowców, dwóch młodych kartingowców po sezonie dwa tysiące dziewiętnastym dostało naprawdę fajne wsparcie od nich na sezon dwa dwadzieścia i to pozwala nam z jakimś trochę większym optymizmem patrzeć w przyszłość, także pod kątem tego, co po Robercie Kubicy. Oczywiście uciekamy od wszelkich stwierdzeń następcy Kubicy i tak dalej, i tak dalej, ale potrzebujemy kierowców w różnych seriach wyścigowych. Nie myślmy od razu o Formule jeden, ale myślmy o wielu innych dobrych seriach i, i myślmy o tym, że po prostu jeśli ktoś docenia karting, docenia młodych zawodników i w nich inwestuje, to to jest rzadka sprawa na rynku polskim i musimy się z tego cieszyć i to doceniać. Jeśli chodzi o D T M i o Roberta Kubicę, to czekamy, ale moim zdaniem absolutnie nie ma czym się martwić i wkrótce czegoś się pewnie dowiemy, czegoś dobrego. Robert Kubica, jeszcze kończąc temat naszego kierowcy, zanim przejdę do paru dosłownie zdań o Williamsie, powiedział, taki artykuł w Autosporcie się pojawił, Robert Kubica powiedział w nim, nie wiem z kiedy to są słowa, ale stwierdził, że jest na tyle inteligentny, że potrafi zrozumieć opony. To jest przytyk do tych, którzy twierdzili, że nawet jego inżynier wyścigowy, nawet inżynier Williamsa, główny inżynier Williamsa twierdził, że Robert nie do końca czasami z tymi oponami był w stanie znaleźć nić porozumienia, ale Robert stwierdził, że jego doświadczenie absolutnie wystarcza do tego, żeby z takimi oponami sobie poradzić i trochę jakby kieruje wprost swoje słowa właśnie do krytykujących go w tym kontekście osób. No a kapitalna rzecz też się pojawiła dzisiaj przy okazji nagrywania tego filmu. Zerknąłem sobie w kalendarz, parę osób też to wcześniej już przypominało. W momencie nagrywania tego filmu mija sześć lat od momentu, gdy Robert Kubica wygrał dwa pierwsze odcinki rajdu Monte Carlo i w tym rajdzie prowadził. Jeśli macie chwilę, to zerknijcie sobie na to, jak, jak wyglądała jazda Polaka w tamtym rajdzie i pocieszmy się tym, tym trochę, bo, bo świetnie się na to patrzy. Oczywiście ktoś za chwilę napisze w komentarzach, że po pierwsze to była ruletka oponowa i, i trzeba było mieć trochę szczęścia.
I ja się z tym zgadzam, absolutnie trzeba było mieć trochę szczęścia, prawie telefon mi spadł, ale trzeba było te opony też dobrze wybrać i dobrze na tych oponach dojechać do mety. One same po tym O S-ie nie pojechały. To był piekielnie trudny rajd, jak każdy rajd Monte Carlo, mnóstwo lodu, mnóstwo dziwnych różnych rzeczy na trasie, z którymi trzeba sobie radzić. No i Robert także właśnie w tym artykule Autosportu powiedział, że jego niepełnosprawność absolutnie nie wpływa na jego wyniki i jeśli ktoś też ma jakieś wciąż duże wątpliwości w tym kontekście, to niech sobie też na te rajdowe występy Roberta spojrzy, bo rajd Monte Carlo to jest rajd, na którym trzeba być bardzo uważnym, tam są bardzo ważne te minimalne ruchy kierownicą, droga jest bardzo wąska, jest śliska i tam naprawdę trzeba dobrze kręcić kółkiem i ktoś, kto by z tym kółkiem sobie nie radził, nie byłby w stanie wygrywać O S-ów z mistrzami świata czy z kierowcami, którzy w W R C jeżdżą od lat wielu, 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 więc naprawdę to jest fajny też przykład dla tych wątpiących, aby im pokazać, do czego zdolny wciąż jest Robert Kubica, do czego zdolny był sześć lat temu, a teraz przecież jest tylko lepszym, lepszym zawodnikiem. Czy lepszym zespołem w sezonie dwa tysiące dwudziestym będzie Williams? Wiecie, że moje zdanie jest takie, że oni raczej się nie poprawią. Inaczej, że oni raczej nie będą w stanie walczyć z innymi zespołami w sezonie dwa tysiące dwudziestym. No i pojawiła się ciekawa wypowiedź w tym kontekście pana Roba Smedleya, który jakiś czas temu w Williamsie pracował, ale nie mógł znieść tego, co tam się działo i po prostu z tego zespołu odszedł. Powiedział wprost, rzeczywistość jest taka, że rok dwa tysiące dwudziesty może być jeszcze gorszy niż sezon dwa tysiące dziewiętnasty. I pod tym też się podpisuję i to jest informacja od kogoś, kto jest w tym zespole, kto był w tym zespole, kto wie, co tam się działo i kto raczej takich słów na wiatr by nie rzucał, gdyby miał jakieś przesłanki ku temu, aby móc stwierdzić, że będzie choć troszkę lepiej, choć wciąż jest wielu optymistów. Oczywiście Claire Williams, która już ogłosiła, że Roy Nissany, czyli kierowca, z którego niedawno na tym kanale się trochę naigrywałem, został ich kierowcą rezerwowo-rozwojowym. Rezerwowym to nie, bo on do samochodu wsiąść mógł nie będzie, jeśli komuś, jeśli ktoś będzie niedysponowany w trakcie weekendu wyścigowego, ale Roy Nissany pojedzie, słuchajcie sobie, w trzech piątkowych treningach. No i jakby, no nie ma co strzępić, wiadomo czego, jakby no, sytuacja jest jaka jest. Williams idzie w dawno obranym kierunku i podpisanie tego zawodnika, no to jest podkreślenie tego, jaki bałagan i zamieszanie tam panuje. Martin Brundle ostatnio bardzo mocno powiedział, że mm, jego zdaniem Claire Williams powinna usunąć się w cień, pójść, jak to on stwierdził, to jest jakiś angielski związek językowy, pójść gdzieś na wyższe piętro i po prostu zająć się rolą takiej ambasadorki zespołu, córki wielkiego Franka Williamsa, ale władzę nad tym zespołem po prostu powinna oddać komuś innemu i moim zdaniem absolutnie nie ma innej opcji i ciekawe, czy się tego doczekamy, ale oczywiście w samym Williamsie nastroje panują świetne. George Russell powiedział, że Jeśli, to jest bardzo ciekawe zdanie, mogę Wam powiedzieć, że jeśli nikt inny się nie poprawi, to naprawdę będziemy w stanie w sezonie dwa tysiące dwudziestym nieźle powalczyć. No ciekawa wypowiedź, bo to pokazuje, że po pierwsze George jakby wierzy, że Williams się mocno poprawił i okej, może mają dane z tunelu aerodynamicznego, z, z pewnych symulacji, że rzeczywiście ich samochód będzie znacznie szybszy. Nie mam z tym żadnego problemu i pewnie tak będzie, bo trudno, żeby był wolniejszy i tracił jeszcze więcej, ale ta strata była na tyle ogromna, że rzeczywiście muszą nadrobić bardzo, bardzo, bardzo dużo i zakładanie, że inne zespoły się nie poprawią, no, jest zakładaniem takim dość odważnym. Wybaczcie, że tyle na temat Williamsa dzisiaj było, ale ten zespół będzie się gdzieś przewijał jeszcze czasami w moich filmach, no bo dwa ostatnie lata to są związki mocne Roberta z tą ekipą i będziemy sobie do tego czasami wracali. Mamy tam George'a Russella, za którego ja osobiście trzymam kciuki i chciałbym, żeby z tego kierowcy coś fajnego wyrosło, więc czasami temat Williamsa będzie się tutaj przewijał, tym bardziej, że jest to temat ciekawy, bo nie ma drugiego tak słabego zespołu w Formule jeden, tak źle zarządzanego, a my się możemy tylko cieszyć, że Robert teraz trafił do zespołu, w którym naprawdę ma bardzo, bardzo mądrego i fajnego szefa, który wie, jak tym zespołem trzeba kierować. To tyle na dzisiaj ode mnie. Sprawdźcie moje poprzednie filmy. No i wracam do regularnego nagrywania, więc już wkrótce kolejny film na moim kanale. Do zobaczenia. To zmywarka była, jakby co, nie, nie kamera.